A dzisiaj oczywiście będziemy tworzyć poziom. Siemanko ludziska, tutaj Brem jedenaście, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Geometry Dash dwa zero. A dzisiaj oczywiście będziemy tworzyć poziom. Tak, piąty już chyba poziom będziemy tworzyć. Trzy, wersja pierwsza, druga i trzecia nie jest dokończona, ponieważ miałem niestety problemy właśnie z Geometry Dash i się wszystko spartoczyło. Oczywiście czwartą wersję Demona skończyłem. Jest już w ogóle y, już w Geometry Dash. I no zaczynamy już piąty level robić właśnie w Geometry Dash, więc bez dłuższego przedłużania zaczynamy tworzyć właśnie nowy poziom. Eee, e, e, um. A weźmy sobie, weźmiemy jakąś muzykę. Wiem, walniemy tutaj jakąś losówkę. Dobra, mi to się podoba, więc możemy to wziąć. Oczywiście standardowo chyba zaczniemy od kostki. Na razie nic nie będę tu zmieniać, bo po co? I, i weźmy sobie na speed minimalny. Nie mam pomysłu, więc walę prosto z mostu. Okej, czyli że możemy zrobić tak. Czyli że mm, tu na początku będzie napis Dragon Dash, czyli że ja będę.
Tak? Ale na razie tego nie będziemy tu zmieniać. Yy, oczywiście weźmiemy sobie Move'a. Weźmiemy sobie go tutaj. Yy, grupę pierwszą. To oczywiście zaznaczymy na grupę pierwszą. Yy, tak do... Nie wiem, do tylu. Czekajcie, zobaczę. Co? Aha, dobra, już wiem, co nie zaznaczyłem. Nie, szybciej musimy, więc tak pomniejszymy. No i gdzie to się zaczyna? Gdzieś tu. Czyli tak, yy, yy, tak. Czyli okej, już mamy yy, pierwszy początek. Czyli jak to leci? Yy, okej. Wiecie co, chyba jestem zdecydowany, żeby wziąć mini. Nie, poczekajcie. To chyba będzie szybciej, nie? Bo tak mi się wydaje. Mm, a jeśli wezmę to szybciej, czekajcie. Okej. Czyli bierzemy to. Kopiujemy to oczywiście. I bierzemy o tu. Czyli będzie to wyglądać tak. No, spieprzyłem. Czyli weźmiemy sobie o tak. Znów tak samo. Czyli gdzieś... Nie wiem. Tu weźmiemy. Piszą do mnie. O Jezus Maria. Poczekajcie, tylko napiszę koledze. Okej. No już kurczę, nie pisz do mnie.
Dobra, yy, mamy na razie początek oczywiście. Mi się wydaje, że to będzie easy. Bo chyba nie będę go utrudniać. Czy trzy kratki? Czyli co, trzy kratki będzie to wystarczało? Bo nie wiem. Nope. Ile to jest kratek? Pięć. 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 Zobaczymy teraz. No co to jest? No to jeszcze raz. No okej. Dobra. Czyli... Czy gdzie to jest? Czyli tu. Więc je robimy tak. O Jezu, co zrobiłem. Jeszcze zobaczę. Dobra, to sprawdzimy jeszcze raz. Dobra, wiecie co? Nie chcę mi się tego robić, więc ja to skopiuję. Okej. Okej, dobra. Mm. Znów to zrobię. Jeszcze raz. Czyli to musi być... Czyli chyba tak. Yy, pięć, pięć, cztery, pięć. Tak mi się wydaje. A więc zobaczymy.
No, mniej więcej. Eee. Nie wiem, czekajcie. Okej, to możemy zrobić tak. Zobaczymy to teraz jeszcze raz. Mm. Czyli dobra, to weźmiemy sobie tutaj kulkę. Czyli mniej więcej tak już mamy to zrobione. Oczywiście tak. To i... Nie no, może nie to. To weźmiemy i to weźmiemy w grupę sto. Yy, przepraszam za to. Weźmiemy yy, alfę, obojętnie gdzie, może tutaj. Bierzemy grupę sto i tutaj wszystko oznaczamy jakby. Yy, oczywiście tak, B G, czyli tło, będzie czarne, jak zawsze. Yy, może to też będzie czarne. I to też będzie czarne. Linia, nie wiem, też będzie czarna. Obiekty na razie zostaną i kolory też. To weźmiemy i może to. Yy, zobaczmy, jak to będzie wyglądać teraz. Jest nawet dobrze. Ten odcinek będzie mniej więcej Aha, dobra, nieważne. Yy, yy, co ja chciałem właśnie powiedzieć, że ten odcinek będzie krótki, ponieważ yy, chcę zobaczyć, czy naprawdę chcecie tą serię, chociaż ona nadal trwa, po prostu i tyle. Ciągle tworzę nowe poziomy i tym podobne. Yy, na tym na razie yy, przestaniemy, że skończymy nad tym. W następnym odcinku będziemy oczywiście tam ozdabiać i różne pierdoły robić. Yy, nie chciałem was dzisiaj zanudzić w ogóle tym wszystkim. Więc jeśli chcesz, właśnie ty, chcesz od razu yy, odcinek, to możesz wbić łapkę w górę, ale nie zmuszam oczywiście, jak chcecie, jak chce, jak ty chcesz. Yy, mniej więcej może tak za kilka dni będzie kolejny odcinek. Właśnie albo zrobimy poziom, czy nawet innej serii. Yy, do następnego razu. Piona!